Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moje ostatnie zamówienie z katalogu 16 Oriflame w roku 2020. To zamówienie było zrobione w piątek. Skorzystałem z okazji niesamowitej. Firma wypuściła w cenie rewelacyjnej 29,99 perfumy, które kosztują normalnie w najlepszych promocjach 99, 79 raz tylko widziałem w takiej cenie. No po prostu niesamowity szał. Także no szkoda było nie skorzystać z tej okazji. Ta perfumy już mają oczywiście nabywcę. Dla siebie kupiłem Optimals serum z tej serii Even Out, czyli na przebarwienia i wyrównanie kolorytu skóry. To jest seria, którą znam, używałem i to serum mi bardzo odpowiada. Natomiast ten produkt nie był jakiejś takiej promocji, wiecie, w katalogowej, tylko jest taka strona, gdzie jest mniej więcej taka zrobiona taka informacja, że są produkty w super cenach. I między innymi właśnie w tych super cenach było to serum. Ono kosztuje w promocjach w katalogu 29,99, tak standardowo, a ja to serum kupiłem za 10,39. Także skorzystałem z okazji. Tak. I dalej. Dwa zestawy. Jeden dla siebie, drugi dla koleżanki. Swedish Spa. Masełko, które będę używał w zimie, bo jest naprawdę leciutkie, delikatnie, pięknie pachnie Bałtykiem. I taki maska do rąk na noc. Tego produktu jeszcze nie miałem, ja go tam jedną sztukę mam, ale wiecie, cały pakiet kosztował 25 zł według katalogu, natomiast w promocjach normalnie do tej pory to masełko było tak za 30 zł. No więc to plus to za 25 w katalogu plus minus moja zniżka 20%, no to trzeba było brać. Dobrze, no i tutaj druga sztuka. Też ktoś docenił, że to musi być naprawdę w świetnej cenie. I trzy takie zestawy również, mydełko i krem do rąk. To jest Bright Petals, pięknie pachnące mydełko, ja chyba pokazywałem jeszcze, bo było w poprzednim zamówieniu, także tu mam też trzy sztuki. Dwie sztuki to jest zamówienie i jedna dla mnie to są, wiecie, te takie zapasy, gdyby w razie czego ktoś tam nagle chciał, sobie przypomniał, że coś takiego było, to proszę bardzo. To zawsze coś takiego z tych rzeczy w bardzo dobrych cenach staram się mieć zwyczajnie.
I tak, tusze do rzęs to jest Wonderlash XXL, to jest ta specjalna wersja limitowana. Koleżanka sobie zamówiła dwie sztuki, z tego względu, że w tamtym roku kupiła też właśnie w edycji tej takiej świątecznej tusz. Była zachwycona i powiedziała, że no, czy ja mam jeszcze tą tusz. Okazało się, że miałem tam w zapasach. No ale w tym roku wypuszczono jeszcze kolejną wersję, więc tak, te dwa są w zamówieniu, a ja sobie wziąłem w razie czego jako taki, wiecie, no ten taki zapas, w razie czego, gdyby ktoś nagle potrzebował. Dla siebie Tender Care w tej wersji takiej świątecznej. Muszę się nauczyć przybliżać te produkty, bo jeszcze tak, wiecie, mogę tak niezgrabnie to robić, nie tak zgrabnie jak niektóre youtuberki, które naprawdę już robią to świetnie. Love Nature i scrub do ust. Ten produkt mam, używam. Tak zacząłem, wiecie, z ciekawości, a scrub do ust, co to jest? No, byłem na jakichś takich szkoleniach, mowa była o tym, żeby na przykład sobie peelingować usta czy cukrem, czy kawą, czy takimi drobinkami. No a tu jest świetny produkt, który pięknie pachnie. To jest, wiecie, marakuja, męczennica czy passiflora, to są trzy nazwy tego owocu, o tego tutaj właśnie. Tak jest znany pod trzema nazwami. Passiflora to jest od łaciny i passion fruit od angielskiego, marakuja od niemieckiego, no i wiecie, polska nazwa męczennica, niezbyt taka najlepsza, no ale tak się mówi. Sok z owoców męczennicy. No i tu jeszcze jest mięta, ale pięknie pachnie. No, schurpałoby się, zjadło, naprawdę zlizałbym ten balsam, ale to jest jako scrub, więc naprawdę po nim są usta gładkie, miękkie, bardzo przyjemne. No i panie, które stosują pomadki, powinny używać tego typu produktów, ponieważ po użyciu takiego scrubu usta są gładkie i pomadki się po prostu nie rolują i lepiej się trzymają na ustach. I tak, tu jeszcze zestaw taki dla koleżanki, pilnik nie do zdarcia plus krem do stóp, taki no całodzienny. Zestaw Northern Glow, czyli żel pod prysznic. Ten żel używa moja siostra. Wiem, bo widziałem pod prysznicem, że jest naprawdę świetny. Świetnie, ładnie pachnie. Także ja nawet mógłbym spokojnie nawet taki żel używać, mimo że on taki, wiecie, ma zapach jak te perfumy, no nie perfumy, to jest woda toaletowa damska, ale naprawdę taki bardzo fajny. Orientalny, taki Przyjemny zapach. O. I ostatni produkt to jest zestaw. I tu mam tak, mydełko kokosowe, kokos i melon i taki sam żel, to też jest zamówienie, i krem do rąk kokosowy. Także tak wygląda to zamówienie. Ja jeszcze w sobotę domówiłem opakowanie Wellness Packa, 4 sztuki w cenie, właściwie 4 sztuki za 3 sztuki, więc rewelacja. Ja już nie będę pokazywać, tylko od razu Wam mówię, że to będzie jeszcze jedna paczka z tego zamówienia, traktuję jako jedno zamówienie praktycznie, bo się po drodze zastanowiłem, że jednak opłaca mi się te wellness packi wziąć i nie mam co trzymać, wiecie, w subskrypcji i czekać, bo czasami mi się po prostu szybciej te wellness packi mogą kończyć, niż po prostu mam subskrypcję, a drugi już bym nie chciał zakładać. Więc tak to wygląda. To jest wszystko z tego zamówienia. No i te pakiety wellness packów jeszcze są, słuchajcie, w katalogu 17 dostępne. 318 zł kosztuje za 4 sztuki. Także naprawdę no, dla mnie to jest bardzo dobra okazja do no, zaoszczędzania tych pieniędzy, które i tak wydaję na te produkty, które używam. No to co? No to pewnie widzimy się, jeśli chodzi o Oriflame. W następnym nagraniu to będzie już otwarcie paczki z pierwszego zamówienia z katalogu świątecznego numer 17. Do zobaczenia.